Polski z Beatą. Lekcja numer pięćdziesiąt trzy. Robiłem czy zrobiłem? Aspekt czasu przeszłego. Cześć, mam na imię Beata, a ten kanał to Polski z Beatą. Pokażę Wam, że język polski jest łatwy, a gramatyka fajna. Uwaga, uwaga, mam dla Was nowy e-book numer cztery dla lekcji dwadzieścia dziewięć czterdzieści. Wszystkie informacje, jak otrzymać, znajdziecie na dole w komentarzu. A jeżeli podoba Wam się mój kanał i chcecie wesprzeć mnie w jego rozwoju, w powstawaniu nowych lekcji i e-booków, możecie to zrobić, fundując mi wirtualną kawkę. w w w kropka buycoffee kropka to ukośnik Polski z Beata. A teraz lekcja numer pięćdziesiąt trzy. Robiłem czy zrobiłem? Czyli aspekt czasu przeszłego. Więc do roboty. Aspekt czasu przeszłego. Robiłem czy zrobiłem? Aspekt niedokonany. Robiłem. Aspekt niedokonany. Kiedy? Rutyna. Codziennie, zawsze, często, od czasu do czasu, rzadko, co tydzień, co miesiąc, co roku. Kiedy mieszkałem sam, codziennie robiłem obiad. Proces w czasie. Cały dzień, trzy dni, dwa tygodnie, cztery lata, osiem godzin, od drugiej do trzeciej. Przez cały tydzień robiłem remont w domu. Akcje równoczesne. W tym samym czasie, jednocześnie i. Robiłem zadanie domowe i słuchałem muzyki. Brak efektu, rezultatu. Cały dzień robiłem porządki, ale jeszcze nie skończyłem, bo mam duży dom. Aspekt dokonany zrobiłem. Aspekt dokonany kiedy? Jeden raz. Wczoraj na obiad zrobiłem pierogi.
Krótki czas, moment. Szybko, nagle, w jednej chwili, natychmiast. Szybko zrobiłem zadanie domowe i poszedłem z kolegami do kina. Akcje chronologiczne. Najpierw, potem. Najpierw zrobiłem porządki w domu, a potem poszedłem na zakupy. Rezultat, wynik. W końcu, wreszcie, nareszcie, już. Tydzień temu zrobiłem badania u lekarza i w końcu mam wyniki. Pary aspektowe. Robić, zrobić. Jeść, zjeść. Pić, wypić. Czytać, przeczytać. Oglądać, obejrzeć. Kupować, kupić. Dzwonić, zadzwonić. Iść, pójść. Uczyć się, nauczyć się. Gotować, ugotować. Dziękować, podziękować. Lubić, polubić. Prosić, poprosić. Spotykać, spotkać. Zapraszać, zaprosić. Jechać, pojechać. Pisać, napisać. Kończyć, skończyć. Uwaga! Być, mieć, mieszkać, pracować, studiować nie mają pary aspektowej, tylko forma niedokonana. Fajna lekcja? Zostaw lajka i komentarz. I postaw mi wirtualną kawkę na w w w kropka buycoffee kropka to ukośnik Polski z Beata. Aspekt dokonany, niedokonany. Kiedy byłam dzieckiem, często jadłam watę cukrową. Dziś rano zjadłem tylko kanapkę z serem.
Kiedyś często piliśmy wino. Teraz wolimy piwo. Najpierw wypiłem kawę, a potem poszedłem do pracy. Mój syn kiedyś czytał dużo książek. Teraz woli gry komputerowe. Wczoraj przeczytałam ten artykuł. Był bardzo interesujący. Przez trzy godziny oglądałeś seriale i nie posprzątałeś w domu. Obejrzałam ten film tydzień temu w kinie. Babcia często kupowała nam lody. Miesiąc temu mój brat kupił nowy samochód. Telefon dzwonił przez godzinę, ale nikt go nie odebrał. Pół godziny temu zadzwoniła do mnie Ania. Kiedy szłam do pracy, zaczął padać deszcz. We wtorek poszłam do lekarza. Kiedy chodziłam do szkoły podstawowej, uczyłam się niemieckiego i hiszpańskiego. Moja córka nauczyła się wiersza na pamięć na szkolną akademię. Cały dzień gotowałam pierogi. Tata ugotował na obiad zupę ogórkową. Kiedyś często spotykaliśmy się. Teraz nie mamy czasu. Spotkałem Adama dwa dni temu. Mama często zapraszała gości. Michał zaprosił mnie na swoje urodziny. Kiedy byłem dzieckiem, często jeździłem na wieś. W niedzielę pojechaliśmy nad morze. Cały dzień pisałam ten raport. Dyrektor napisał do nas maila.
Tysiąc razy mówiłam ci, żebyś tego nie robiła. Tomek powiedział mi, że wyjeżdżasz z żoną na wakacje. I to już wszystko w tej lekcji. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie lajka. Zasubskrybujcie mój kanał i pamiętajcie o nowym e-booku i o starych e-bookach. Pamiętajcie też, że możecie mnie wesprzeć, fundując mi wirtualną kawkę na w w w kropka buycoffee kropka to ukośnik Polski z Beata. Do zobaczenia w kolejnej lekcji. Cześć!